A gdybym ci powiedział, że możesz kontrolować swoje troski, emocje, a nawet całe swoje życie, po prostu stosując się do prostej nauki, która istnieje od tysięcy lat? Wyobraź sobie świat, w którym każde wyzwanie jest lekcją, a każdy stresujący moment szansą na odnalezienie wewnętrznego spokoju. Wyobraź sobie życie, w którym strach jest tylko wspomnieniem, porażki są możliwościami, a spokój ducha naturalnym stanem. Każdy dzień staje się nową szansą na ćwiczenie spokoju i siły. To jest starożytna filozofia stoicyzmu, która prowadziła takie osobistości jak Marek Aureliusz, Seneka czy Epiktet. Znaleźli oni sposób na stawianie czoła życiowym wyzwaniom z odwagą i mądrością. I dziś ta filozofia może odmienić również twoje życie. Przyjmując te nauki, możesz zyskać nową perspektywę i nową siłę wewnętrzną, bo stoicyzm to nie zapomniana teoria, ale praktyczne narzędzie, które pomaga nam mierzyć się z codziennymi wyzwaniami z odwagą i mądrością. To żywa filozofia, która jest równie aktualna we współczesnym świecie. W tym filmie zgłębimy trzynaście kluczowych zasad stoicyzmu, które mogą uczynić nas silniejszymi, spokojniejszymi i bardziej elastycznymi. Te zasady pomogą nam odnaleźć równowagę i trwały spokój ducha. Przyjrzymy się, jak możemy zastosować te zasady w praktyce. I chcemy podzielić się jedną zasadą, o której często zapominamy, a która ma moc, by wszystko zmienić. Ta zasada może być kluczem do wyniesienia twojego spokoju ducha i siły wewnętrznej na nowy poziom. Dołącz do nas w podróży, aby odkryć, jak ta starożytna nauka może rozjaśnić nasze życie dzisiaj. Pierwszą i najważniejszą zasadą jest rozróżnianie tego, co możemy kontrolować, od tego, na co nie mamy wpływu. Możemy kontrolować tylko nasze własne myśli, czyny i wybory. Każda decyzja, którą podejmujemy, każda myśl, którą myślimy, kształtuje naszą rzeczywistość. Z drugiej strony, świat zewnętrzny podlega ciągłym zmianom, rządzony kaprysami losu. Zaakceptuj rzeczy, których nie możesz zmienić. Nie jest to równoznaczne z poddaniem się, ale z uznaniem własnych ograniczeń. Zamiast walczyć z losem, skup swoją energię na tym, co możesz kontrolować, na swojej postawie, swoim wysiłku, swoim sposobie myślenia. To jest twoja prawdziwa siła, wewnętrzna moc, która pomoże ci pokonywać trudności i się rozwijać. Nie trać energii na zamartwianie się o rzeczy, na które nie masz wpływu. Narzekanie tylko oddala cię od tego, co naprawdę ważne. Wyobraź sobie łucznika celującego do tarczy. Skupia się on na tym, co może kontrolować.
Kontroluje łuk, kierunek strzały, ale nie ma władzy nad wiatrem. Wiatr symbolizuje tutaj zewnętrzne, nieprzewidywalne siły. To samo dotyczy ciebie. Napotkasz na swojej drodze przeszkody, nieoczekiwane wydarzenia, niesprawiedliwe sytuacje. To część życia. Nikt nie przechodzi przez nie suchą stopą. Pozwól wszystkiemu przejść obok siebie jak wiatr. Nie pozwól, by to, czego nie możesz zmienić, miało wpływ na twój wewnętrzny spokój. Skoncentruj się raczej na tym, co możesz kontrolować, na swojej reakcji, na swoim nastawieniu do trudności. Przejmując nad tym kontrolę, odnajdziesz spokój. To właśnie tam leży twoja wewnętrzna siła. Siła, która płynie z ciągłego rozwoju osobistego i głębokiego zrozumienia tego, co naprawdę ważne. To nie same wydarzenia na nas wpływają, ale sens, jaki im nadajemy. Weźmy prosty przykład. Korek uliczny. Dla jednych to frustracja, stracony czas. Dla innych to może być okazja, by posłuchać podcastu, odprężyć się, cieszyć chwilą. Stoicyzm uczy nas, by nie pozwalać zewnętrznym wydarzeniom kontrolować naszych emocji. Zawsze możemy wybrać własną perspektywę. Gdy stajesz w obliczu trudności, zadaj sobie pytanie. Czy mogę zmienić tę sytuację? Jeśli tak, zrób to. Jeśli nie, zaakceptuj to i skup się na tym, co możesz kontrolować, na swojej reakcji emocjonalnej. Marek Aureliusz mawiał, najlepszą zemstą jest nie stać się podobnym do swojego wroga. Stoicyzm zachęca nas, by na każdą przeszkodę patrzeć nie jak na cios od losu, ale jak na wyzwanie, szansę na naukę. Wyobraź sobie drzewo rosnące na krawędzi urwiska. Zamiast dać się złamać wichurze, drzewo staje się silniejsze. Jego korzenie wrastają głębiej w skałę. To samo dotyczy ciebie. Trudności czynią cię silniejszym, mądrzejszym, bardziej elastycznym. Nie poddawaj się, gdy napotykasz przeciwności. Zadaj sobie pytanie. Czego mogę się z tego nauczyć? Jak mogę urosnąć dzięki tej walce? Życie jest jak rzeka w ciągłym ruchu. Wszystko się zmienia, ewoluuje, przemija. Jeśli walczymy z tą rzeczywistością, sami sprowadzamy na siebie cierpienie. My, ludzie, kurczowo trzymamy się ludzi, rzeczy, sytuacji, tak jakby miały trwać wiecznie, ale nic nie trwa wiecznie. Stoicyzm uczy nas akceptować zmiany, straty, śmierć, jako naturalną część porządku rzeczy. Nie oznacza to, że nie powinniśmy odczuwać smutku. Najważniejsze to nie trzymać się kurczowo, nie dać się kontrolować smutkowi. Zaakceptuj rzeczy takimi, jakimi są i pozwól im odejść.
Emocje są jak fale, potężne, intensywne, ale przemijające. Podejmowanie decyzji pod wpływem impulsu, gniewu, strachu czy chwilowego entuzjazmu to jak sterowanie statkiem podczas sztormu. Stoicyzm uczy nas rozwijania samokontroli, nie ulegania naszym impulsom. W trudnych chwilach weź kilka głębokich oddechów, odnajdź spokój i przeanalizuj sytuację obiektywnie. Zapytaj siebie, co w tej chwili jest najmądrzejszym wyjściem. Działaj kierując się rozumem, a nie ulotnymi emocjami. Zbyt często martwimy się o to, co myślą o nas inni. Szukamy ich uznania, tak jakby nasza wartość zależała od opinii innych. Stoicyzm uczy nas, że jedyną opinią, jaka naprawdę się liczy, jest nasza własna. To ty oceniasz swoje czyny, swoją wartość, swoje życie. Nie pozwól, by opinie innych definiowały to, kim jesteś. Bądź wierny sobie, żyj w zgodzie ze swoimi wartościami. W społeczeństwie, które nieustannie zachęca nas do konsumpcji, stoicyzm przypomina nam o wartości prostoty. Prawdziwego szczęścia nie odnajdziemy w dobrach materialnych, ale w zaspokojeniu naszych podstawowych potrzeb – zdrowia, miłości, przyjaźni, sensu życia. Bądź wdzięczny za to, co masz i porzuć żądzę posiadania więcej. Uwolnij się od zbędnych rzeczy i skup się na tym, co naprawdę ważne. Prostota to źródło wolności i spokoju ducha. Nie możemy zmienić przeszłości, a przyszłość jest niepewna. Jedyne, co możemy kontrolować, to teraźniejszość. Przestań żyć przeszłością lub zamartwiać się o przyszłość. Stoicyzm uczy nas żyć chwilą obecną, tak jakby była ostatnią. Ciesz się pięknem chwili, zatop się w tym, co robisz, doceniaj drobne radości codzienności. Kiedy oczekujemy czegoś od innych, wystawiamy się na rozczarowanie. Ludzie nie zawsze będą zachowywać się tak, jakbyśmy tego chcieli. I to jest w porządku. Stoicyzm zachęca nas do rozwijania wolnego umysłu, niezależnego od działań innych. Skup się na swoich własnych działaniach, swoim wysiłku, a innym pozwól być sobą. Zdziwisz się, jak wiele wolności ci to da. Stoicyzm uczy, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się pieniędzmi, statusem czy władzą. Liczy się nasz charakter, nasze czyny, nasz sposób traktowania innych. Rozwijaj stoickie cnoty, mądrość, odwagę, sprawiedliwość, opanowanie. To jest prawdziwe bogactwo, którego nikt nie może ci odebrać.
Może się to wydawać paradoksalne, ale im bardziej zdyscyplinowani jesteśmy, tym bardziej stajemy się wolni. Niezdyscyplinowany umysł jest jak statek bez steru. Dyscyplina pomaga nam przejąć kontrolę nad naszym życiem, opierać się pokusom i osiągać cele. Pracuj nad swoją samokontrolą, rozwijaj zdrowe nawyki, a odkryjesz nieznaną ci dotąd wolność wewnętrzną. Wszyscy napotkamy na swojej drodze porażki. Stoicyzm uczy nas, by nie bać się porażki, ale traktować ją jako część procesu uczenia się. Każda porażka, każda przeszkoda, każde potknięcie to lekcja, szansa na rozwój. Nie poddawaj się. Przeanalizuj swoje błędy, wyciągnij z nich wnioski i powstań silniejszy. Spójrz na rzeczy z szerszej perspektywy. Za sto lat nikogo z nas nie będzie już na tym świecie, a nasze codzienne troski nie będą miały żadnego znaczenia. Stoicyzm zachęca nas do dostrzegania szerszego obrazu i nie marnowania zbyt dużej energii na błahostki. Zapytaj się, czy to będzie miało znaczenie za rok, za pięć lat, dziesięć lat? Odpowiedź prawdopodobnie nie, więc po co iść? Na tym, co naprawdę ważne, na miłości, sensie życia. Stoicyzm to nie tylko filozofia, to sposób na życie, droga do mądrości i spokoju ducha. To sposób na spojrzenie na świat z innej perspektywy, zrozumienie swoich emocji i odnalezienie wewnętrznego spokoju. Wdrażając te trzynaście zasad w swoje codzienne życie, odkryjesz w sobie nieznaną ci dotąd siłę. Siłę, która będzie cię wspierać w trudnych chwilach i wyzwaniach, jakie stawia przed tobą życie. Nauczysz się stawiać czoła przeciwnościom ze spokojem i odwagą, a każdą przeszkodę traktować jako szansę na rozwój i doskonalenie się.